I powiedział tam parę zdań, od których proponuję, żebyśmy zaczęli, bo jego scenariusz rozwoju zdarzeń politycznych w Polsce jest troszkę no, przerażający. Powiedział tak, że jeśli Karol Nawrocki wygra wybory prezydenckie, to PiS zrobi wszystko, żeby jak najszybciej doprowadzić do upadku rządu Donalda Tuska. I pan profesor narysował trzy scenariusze, następujące jeden po drugim. Powiedział, że będzie tak, że najpierw będzie próba wynegocjowania na nowo koalicji większościowej w Sejmie z P S L-em i Konfederacją, a jak to się nie uda, no to będzie próba przekonania poszczególnych posłów P S L-u, być może nawet i koalicji, i Lewicy, żeby nie głosowali za budżetem przyszłorocznym, po to, żeby na wiosnę przyszłego roku można było ogłosić przedterminowe wybory parlamentarne, a jak i to się nie uda, to zdaniem pana profesora Dudka Karol Nawrocki jako nowy prezydent zajmie się, jak to on ujął, studiowaniem wspólnie z generałami, co to znaczy zwierzchnik Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej w odniesieniu do prezydenta. I wyraźnie zasugerował, a właściwie nie zasugerował, co potem powiedział, że będziemy mieli do czynienia z wojskowym zamachem stanu, no bo przecież w przyszłym roku jest stulecie zamachu majowego, to dlaczego by PiS miał się w, w czymkolwiek ograniczać.